Witam wszystkich serdecznie. Dawno nie nagrywałem. Pozdrawiam moich wszystkich dwustu dwóch subskrybentów. Cieszę się, że aż tylu was mam. W szoku jestem, że się udało. Chciałem poruszyć temat zużycia. Moje standardowe zużycie w tym sezonie grzewczym to jest dwanaście worków na tydzień, czyli dwanaście razy cztery tygodnie, co daje czterdzieści osiem worków po piętnaście kilo, czyli siedemset dwadzieścia kilo na miesiąc. Nie licząc stycznia. W styczniu wychodzi fatalnie, bo zacząłem palić barlinkiem, bo do niego już doszedłem i wyszło mi pięćdziesiąt cztery worki na dzień dzisiejszy. Mam wsypane i gdzieś w zasobniku jest około trzech worów. Około trzech worów. Tak, o, kocioł się uruchomił, bo wodę grzejemy. Woda, woda się grzeje, woda, reszta stoi. No, także no pięćdziesiąt cztery worki za styczeń może nie pękną całe, gdzieś tak no minus trzy, pięćdziesiąt jeden worów. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, może trzy, nie wiem jak to dojdzie jutro przez całą dobę. Liczę, że pięćdziesiąt cztery worki wyjdą za styczeń, to jest dużo. To jest dużo, bo wcale nie jest zimno na dworze, więc zganiam to na pelet osobiście. Zganiam to na pelet, bo zawsze chwaliłem barlinek, ale nie do końca jestem tak, taki zadowolony. Postaram się zrzucić w następnym filmiku wykres z aplikacji z Econetu, żeby pokazać, na jakich parametrach kocioł pracuje, bo wiele z was o to, wielu z was o to pyta. No i tyle. No i co? No, pozdrawiam tych, którym pomogłem. Pozdrawiam tych, którym nie pomogłem i pozdrawiam tych, którym nie chciałem pomóc. Bo są tacy, którzy myślą, że ja żyję tą kotłownią, a wcale tak nie jest. I soboty i niedzielę wolę spędzać z rodziną, niż się tutaj rozczulać. Mówię do jednego pana tutaj szczególnie. Pozdrawiam wszystkich.